Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry F C Mobile. Słuchajcie, dzisiaj sobie zagram e, challenge. Mam jakieś tam nagrody, pewnie może mi się uda coś wygrać. Co to jest? Trick or Treats. Co to mamy? Yy, mamy za dynię. O, gwarantowane dwadzieścia dyni. A co nam dają dynie? Słuchajcie, co nam dają? A, możemy tu odblokowywać. Mam czterdzieści pięć, a tu potrzebuję sto dwadzieścia aż. Dobra, to na rozgrzewkę sobie zagram tu jakiegoś skill game'a. Boomboxa, dobra, może być. Boombox. A potem zagram sobie jakieś yy, pewnie z challenge, tam nie wiem, czy to jest head to head, czy to jest yy, jakiś skill game. O, mam boomboxa. Trafię? Mm, nie trafiłem. Hm. Teraz będzie ładne pod okienko. I dostałem punkty. A teraz w lewo. Oj, nie trafię w ogóle w bramkę. Co on zrobił? Rany. No ale teraz trafię ładnie tutaj, dobrze. Yy, udało mi się zrobić? Nie, jeszcze ostatnia próba. Nie, za lekko, nie trafię. Mm, mm, mm. Zero punktów. Ale kicha, nie zrobiłem tego. I straciłem te dynie, czy nie straciłem? Nie, no mogę zagrać jeszcze raz, to zagram jeszcze raz. Trzeba mieć wyczucie tutaj. Na komputerze to trudno zrobić, powiem wam szczerze. No ale cóż, tak to bywa. Dobra, boombox, hit and run. Nie, za lekko. Dobra, uff. Pierwszy skill. Drugi. I muszę jeszcze jeden trafić. No, teraz mi się udało ładnie. Jak tak robię z karnymi normalnie, to bym ponad poprzeczkę. I te, przy tych skill game'ach trzeba mocniej to, że tak powiem, akcentować. Dobra, i mam dwadzieścia dyń kolejnych. Więc co tu mamy? Mecz. Mecz, który za trzydzieści dyń jest. A czy ja mogę sobie tu odblokować to, tę nagrodę? Mam jakichś pięciu graczy, ale muszę mieć sto dwadzieścia. O rany, ale to dużo, dużo, dużo. Hmm. Tu trzydzieści, tu jest pięćdziesiąt aż. Dobra, to spróbujemy to. To nie wydaje się trudne. Meczyk. Końcówka meczu, wygrywamy jeden zero, więc trzeba po prostu nie stracić bramki. <clears throat> Jakie mają te ozdoby tych kart. <laughs> Dobra, lecimy. Bellingham, Solanke, co my, z kim my tu gramy? Z Tottenhamem?
Tottenhamem, dokładnie. Pięknie go minął. No, ale to było podanie. Co to było za podanie? Co to było za podanie? Mm. Di Maria. Dobrze próbował. No, co, V? Nie, bramkarz, bramkarz. Robert Sanchez. Robert Sanchez gra tu do Kumana. Kuman na prawe skrzydło. Di Maria, dobra. Niech tutaj zagramy sobie tu. Oj, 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 ale Aleksander Arnold uratował tą piłkę. Crespo, podanie do Crespo i gol. Powinienem tak zrobić przy wcześniejszej akcji. Nie wiem, czemu tak podałem normalnie. Tu Crespo nawet się nie odwrócił. Ślizg piękny. Drugi ślizg piękny. No i teraz chyba nie będzie faulu. Nie, nie ma. Dobra, na bramkę, na bramkę, na bramkę, na bramkę. Ale podanie piękne do G W. Mój nowy nabytek. Ale to prawie, prawie była bramka. Nieszczelona, bym powiedział. Ale tu go sfaulował jeszcze bramkarz. Oho. Dobra, mam. Ale zepsuł, ale zepsuł. Dobra, o Bellingham, no Bellingham. Mm. Bonucci broni ładnie. Pepe. I Crespo. I zobaczymy, czy Crespo strzeli. No, piękne podanie pod bramkę. G W. Jednak się podzielił tą piłką. A powtórka z innej kamery. cztery zero. No, niski poziom jest, to wam powiem. Tak mi się wydaje. To jest chyba amator, mi się wydaje, bo chyba... No graj go właśnie. Spalony był? Nie. Oddam mu piłkę. Pod poprzeczkę. Podzielił się po raz drugi. Crespo. Niemożliwe. Mógł sam strzelić. Jeszcze mógł podać do G W tutaj. pięć do zera. Wow. Nieźle zacząłem. Komputer w ogóle... Ale wybił. W ogóle... Dobra, nasz... Jest koniec, koniec meczu. Tak, full time, dokładnie. pięć do zera. Wygrałem, więc kolejne dynie. I teraz skill gatesy. A chcę po prostu zdobyć te dynie.
Skill game, dobra, lecimy. A, no biegnij, biegnij. A, nie tu. Czy ja z, z, starczy mi czasu? Jest zwinny ten G W. A, dobra, udało się. Udało się w ostatniej sekundzie chyba, nie wiem, nie patrzyłem na czas. Dobra, kolejne dynie. Zadanie ukończone, pięćdziesiąt. I ostatni mecz, tak? Tu jest, tak, dokładnie. zero zero i na poziomie nie wiadomo na jakim. sto, sto punktów dostanę, a mam sto czterdzieści pięć, więc mógłbym sobie tu już odblokować, ale zagram ten mecz jeszcze. Oj, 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 oj. A co to za mecz? A, bo będzie Mistrzostwa Brawl Stars, dobra, okej. Są Mistrzostwa Brawl Stars, jak to nagrywam. I za dziesięć minut startują dokładnie, także wiecie, kiedy to nagrywam. Będę chciał obejrzeć. Muzyczka z Brawl Starsa w F C Mobile, to dobre. G W tu będzie kiwał. Aj, aj, aj. Nie tu miałeś podać. No, trafił w, trafił w obrońcę, no. Aj, aj, aj. Bayer Leverkusen przy piłce? Nie w tą stronę, Crespo. No, bo pustej bramki Di Maria. Piękna akcja, bym powiedział nawet. Dobra, udało mi się, jest. jeden zero. Więc już jest, jak już jest, jak już jest to. Mhm. Ajajaj, bramkarz przerwie? Sędzia przerwie? Nie, nie przerwał. Ach, zabrał mu tą piłkę. Za lekko podałem. Gdybym podał mocniej, to pewnie by wyszedł sam na sam z bramkarzem. Dobra. Bonucci odzyskał piłkę ładnie. Aleksander Arnold. Dobra, biegnij po skrzydełku. Ach, zabrał mu tą piłkę. Sędzia, tak jest. Dla mnie. Nie? Uuu. Ale pięć zero z Tottenhamem będę to pamiętał. Dobra, Robert Sanchez zagra tutaj do Bonucciego i wyprowadzimy tutaj Szaka. Szaka, Szaka kontra Szaka. Aha. Ej, sędzia, faul to był. Nie, Bonucci jest nie do przejścia, słuchajcie. Pepe. Pepe po skrzydle pójdzie i spróbujemy tutaj dośrodkować.
A jaka poprzeczka! Szaka, uderz to. No nie. Karny. Sędzia gwizdnął karny. Nie wierzę. O ja, pierwszy raz mi się tak trafiło, że podczas meczu karny. Dobra, i tak nie tego nie strzelę. Kuman strzela. Za mocno. Nie trafi w bramkę. Za mocno. No widzicie, a zrobiłem tak samo jak na Trick and Tree. Na tym, na tym skill game'ie. No cóż. Byłoby po meczu w zasadzie. dwa zero. Jest siedemdziesiąta szósta minuta, w sumie wygrywam jeden zero, więc nie jest źle. Ojej, sędzia faul gwizdnął dla Bayernu. Dobra, wybij piłkę. Nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Nie daj tu, nie daj! Nie! Nie! Sa Ojeju, co to? Co ten bramkarz zrobił? Widzieliście to? Jak wybronił tą sytuację. Ja! Dobra, jest sam na sam. Gowu musi to strzelić. No, podawał! Podałem! Dobra, Bellingham to już wykończy. Ale no, mogłem strzelać, ale powiem wam, chciałem, chciałem specjalnie, znaczy zagrałem, no bo wiedziałem, że no nie powinien tego nie strzelić, nie? Do pustej bramki, ale nie strzelił. Dobrze, na szczęście Bellingham dobił tą piłkę. No już jest po meczu, także skill game, znaczy ten mecz zaliczony. Nie sądzę, żebym tutaj mógł to przegrać już. No, chyba że stracę dwie bramki, to jest też jeszcze możliwe. Nie, no dziewięćdziesiąta minuta. Aha. Dobra, i Di Maria jeszcze poprawi. Nie poprawi. Bellingham do bramkarza. No niestety. Uj, uj, uj. Koniec meczu. dwa zero z Leverkusen. Hmm, Tottenham wygrałem, Leverkusen wygrałem, no ale to na amatorze, o rany. Co ja, czym ja się tutaj delektuję? Nie ma czym. <laughs> Dobra, mamy sto dyń. Zaraz zobaczymy, czy coś mi się... No, także challenge'a dzisiaj zrobiłem. Pójść tutaj, czy tutaj. No muszę dojść do tego wyjścia, to i tak mi tutaj bardzo dużo. Tu mam do losowania, tu mam gemę, a tu mam... A duch co daje? Uuu, mecz. Zagrać mecz i wygrać. Dobra, otwieram. Niech będzie nagroda. Zobaczymy, jaki piłkarze, jaki słabych dostanę. Sabak, Sachi, Romero, no to Westerlund. No to tacy sobie bram ci piłkarze. Training pointsy za sto dwadzieścia, a tutaj mamy gemy za trzysta. A tu co będę miał? Haunted House, nie wiadomo. Mhm. Dobra, otworzę sobie No dobra, wezmę sobie to i zagram sobie jeszcze challenge'a. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, proszę dajcie subka. Znalazłem portal. U, kliknij, żeby odblokować tajemniczy świat. No dobra. Uuu, ciekawe co to jest. Gdzieś mnie przenios-, gdzieś mnie tu przeniosło? Nie. Za sto dwadzieścia punktów mogę wy-, jakie nagrody są. Hmm, hmm, hmm. Ale nie mam aż tyle tych. Z Bayernem Monachium. O rany, to bym musiał nieźle tu powalczyć. Tu też sto dwadzieścia. No duch, duch, duch daje punkty, dużo zabiera. Ale mam tajemniczy świat. Dobra. Odblokowałem tajemniczy świat i tu są jakieś nagrody w tym. sto coinsów można wygrać. Okej, dwieście tysięcy coinsów. Gemy. I na końcu jest kapelusz. No dobra. Yy, czyli taka ikonka w sumie. No dobra. Nie, no to to tam... Ja nie gram aż tyle w F C Mobile, żeby to odblokowywać. trzydzieści pięć dostałem za zrobienie daily. Więc kolejne, mam czterdzieści w sumie tych dyń. I jeszcze zrobiłem kolejne. No jeszcze bym mógł tu obejrzeć. Gdzie tu mam claim? Dobra. Dzienne nagrody. Otwórzmy. Co to są jakieś paki? Doświadczenie, gemy i Star Pass kredyty. O! Star Pass, Star Pass Credit to się przydaje akurat. Zobaczymy, co dostaniemy. dwieście pięćdziesiąt. Dobrze. Były dwa do odblokowania. Zobaczymy, co w Star Passie dostaniemy. Mascherano, Ugogi, trzy miliony i czterysta gemów. Zobaczcie, opłacało się chyba. Opłacało się, mi się wydaje. A nie, bo to... Nie tu popatrzyłem, przepraszam. sto tysięcy i piłkarz. I tu jakiś, no słabszych dostałem zawodników, dużo słabszych. Tu, to, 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 nie to. To, to trzeba za to zapłacić. Nie polecam. Chyba nie polecam, słuchajcie. Nie wiem, czy warto w jakiejkolwiek grze płacić pieniądze. No, to moje zdanie, nie? Ale tak raz na jakiś czas sobie pewnie można pozwolić, ale żeby tam wydawać kasę na coś, co nie jest prawdziwe, tylko jest coś wirtualne, no to... Hmm. No, natomiast grając można tutaj też fajne rzeczy się pobawić, można też fajne rzeczy zdobyć, więc chyba się nie opłaca. Dobra, idziemy w questy, żeby tu nie narzekać za dużo, za dużo. Gdzie my mamy tutaj Trick or Treat, Football Center, Gemy, Challenge Modes, o właśnie. I tu mamy daily. Tu mamy daily na Mascherano pewnie. Mm, dobra, a ja zrobię sobie to na gemy. Pewnie meczyk. Półfinał. Skill game, skill game i potem jest meczyk. Dobra. To jeszcze zmieszczę to w tym odcinku, mam nadzieję. Będzie troszeczkę dłuższy.
Dajcie znać w komentarzu, czy lubicie w ogóle F C Mobile oglądać u mnie na kanale. Muszę strzelić go, o, ale uciekł piłka. Dobra, udało się. Poprzeczkę? No i w bramkarza? No nie zrobię tego skill gamesa, ja cię kręcę. No po długim rogu, uff, udało się za osiemset sześćdziesiąt trzy punkty. No z dużej odległości strzeliłem, dlatego dostałem dużo punktów. Półfinał. sto gemów, czyli nieźle, nieźle. I co tu mam zrobić? Też jest skill game, tak? Dobra. Skill game. Ja generalnie lubię grać F C, F, F C Mobile, natomiast no nie jest to łatwa gra do grania na komputerze. Okej, tu mam jakieś strzały. Za pięćset punktów dostałem. siedem strzałów. Okej. Pod poprzeczkę. Tak jest. I jeszcze dwa. Czy tu trafię w pudełko? W dolny kartonik. No i teraz udało mi się. Okej. Szybko mi to poszło. No i teraz meczyk. Najle-, najlepsze ze wszystkiego. Czy będę grał z... na jakim poziomie? Zaraz zobaczymy. Czy z żywym przeciwnikiem? Bellingham? Nie. Gram z komputerem. Na siedemdziesiątym piątym poziomie, więc... Ale jest jeden jeden. Gram z Liverpoolem. Czyli same angielskie drużyny dzisiaj prawie. No Bayern Leverkusen był, no to to nie jest angielska drużyna. Okej, wyprowadzić piłkę, tu trzeba. Do Crespo. Nie mam z kim, nie mam z kim. No i zabrali mu. No to strzał, strzał z, sprzed linii bram, tej pola karnego nie jest łatwym strzałem, żeby tu bramkę strzelić. Diego Jota mi zabrał piłkę. O nie, Salah? Czyżby to był Salah? Nie. Szoboszlai. A, Szoboszlai. Z Kumanem. Nie miał szans. Crespo. Słuchajcie, jest jeden jeden. Niedobrze, bo to ja muszę tu strzelić bramkę, żeby, żeby zaliczyć. Mhm. Zaliczyć tę misję, ale widzę, że łatwo nie będzie. Ale mnie wykiwał McAllister. Dobrze, że nie strzelił. Muszę od razu do skrzydła. I Pepe. I Pepe. Spróbujemy tutaj wejść w środek nim. No, ale mu zabrał piłkę jak dziecku.
Oddaj, bo stracisz znowuż. No i słuchajcie, nie mam napastnikami, żeby tu w piłkę wprowadzać. No naprawdę, to jest jakiś... O, właśnie. I teraz mi się to podoba. Gdzieś Bellingham w ogóle gdzieś uciekł, nie wiem, na... na skrzydło. Zamienił się z Pepe, nie wiem dlaczego. On powinien tu biegać w środku. Bonucci, wy, wybierz tą piłkę, wybierz tą piłkę. Dobra. Znowuż jest zamiana jakaś tutaj, ja nie wiem. Nie rozumiem, dlaczego Pepe tu gra w środku. To w ogóle jest jakieś... Dobra, koniec meczu. Będzie dogrywka. Niedobrze to wróży, powiem wam, bo jak dojdzie do karnych, to jak wiadomo, co będzie w karnych, nie? Dlaczego Pepe biega w środku? Wytłumaczcie mi to. Przecież on gra na skrzydle u mnie tutaj w zespole. No gdzie do tyłu? Podajesz do Szaki. Przecież to miało być podanie do Crespo. No i teraz będzie gol. Już to widzę, ale mu uciekł. Ja cię. No właśnie, Diego Jota. Po meczu, słuchajcie. Ale dałem plamę. Dobra, nie poddaję się. Gram, gram. No, tak to ja nic z tego nie zrobię, niestety. No, ale dokładnie grajcie tą piłką. Czy ten komputer za mnie steruje, czy co? No przecież ja nic nie zrobiłem. O, Salah. Salah będzie kiwał. Oni tu coś kombinują sami za bardzo. Jakieś kiwki robią. Ja tu żadnych kiwek nie robię. Hmm. Dobra, jest pierwsza część dogrywki minęła. Mam piętnaście minut na odzyskanie piłki i strzelenie gola wyrównującego. Więc nawet nie będzie karnych chyba. No. Piękna bramka Pepe, ależ on to zrobił. Widzieliście to? Uff, wyrównałem. Ła. Ła. Dobra, powtórkę, popatrzcie powtórkę, zobaczcie powtórkę. Podszedł do linii, zwrócił, zawrócił, ten, wkręcił go w ziemię i po długim słupku ładnie do bramki. Jest remis, ło. Dobra, jeszcze się mogę sprężyć i jeszcze mogę to, jeszcze mogę to wygrać. Jeszcze mogę to, żeby karnych tylko nie było, żeby... Zabierz mu tą piłkę, zabierz mu. Dobra, jest. Jest Szaka za... O, gowu, gowu, gowu. No nie, no tak. Hmm.
Van, z Van Dijkiem to się nie ma co kiwać tutaj za bardzo. No właśnie. Ja nie miałem do kogo podać za bardzo, więc... Zabierzcie piłkę. Kuman, zabierz. Bierz, gryź go, gryź go po stopach. Dobra. Robert Sanchez. Nie gramy na czas, nie gramy na czas. No i koniec meczu do karne. Niestety, z Liverpoolem nie sądzę, żebym wygrał te karne, słuchajcie. Pierwszy karny. Za mocno. Ale strzelił. Mhm. Uff. Nie wiem, jak tu bronić te karne, bo ja robię, rzucam się w lewo na przykład teraz. Ach. I prawie obronił. Zmylił go. Dobrze. Jest na razie dobrze. Sanchez dobrze broni karne. Szoboszlai może nie strzeli. Ach, nie w tą stronę. Zmylił też bramkarza. Ach, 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 ach. Bellingham. Nie, nie strzeli. Fuch, matko, ja przestrzelił za mocno, ale ja to tak delikatnie zrobiłem. No nie, no znowuż porażka w karnych. No, co to było? Bramkarz! Co to było? Nie, to już się nie, nie ma znaczenia w sumie. Ja to strzelę, no muszę teraz obronić. No Salah, Salah strzeli, na bank, bo Salah strzeli. O, zmylił go. W stylu Lewandowskiego to zrobił. No niestety. Decydujący karny. Di Maria. Co? Naprawdę? Oj, słuchajcie. Mam dość. Nie, nie chcę. Nie chcę. To będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało, chociaż wygranej niestety nie ma. No ale cóż. Generalnie mecze były ciekawe, tak mi się wydaje przynajmniej. Jeżeli tak, dajcie suba. Dajcie też łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka, pa pa!